Berlin, rok tysiąc osiemset dwudziesty dziewiąty. Młody Adam Mickiewicz, będąc na krótkiej wizycie w mieście, postanawia udać się na wykład Hegla. Filozof zdobył już ogromny rozgłos, a jego wykłady przyciągały tłumy studentów i intelektualistów z całej Europy. Mickiewicz z trudem znajduje wolne miejsce w przepełnionej sali. Z entuzjazmem oczekuje na słowa słynnego myśliciela, spodziewając się głębokich przemyśleń i przełomowych idei. Uważnie wsłuchuje się w słowa słynnego filozofa, oczekując, że opuści salę wykładową pełen nowych inspiracji i świeżej wiedzy. Jednak po długim, trzygodzinnym wykładzie, zamiast intelektualnego uniesienia, odczuwa jedynie znużenie i zmęczenie. Wieszcz czuje, że nie zyskał niczego, a stracił tylko czas. Po kilku takich wykładach rozczarowanie jest nieuniknione. W jednym z listów pisze gorzko: chadzam na Hegla. Dwie lekcje zajęła różnica między Vernunft i Verstand. Człowiek, który tak niejasno mówi i tak się męczy przez caluteńką godzinę, by rozjaśnić znaczenie dwóch pojęć, pewnie się sam nie musi rozumieć. Mimo początkowego rozczarowania, z czasem Mickiewicz zrewiduje swoje spojrzenie na filozofię Hegla, szczególnie pod wpływem rozmów z przyjacielem Stefanem Garczyńskim. Dziś Hegel uważany jest za jednego z najważniejszych filozofów w historii, a my pokażemy Ci, jakie praktyczne lekcje można wyciągnąć z jego myśli. Filozof ten, mimo że jego idee są złożone i skomplikowane, miał ogromny wpływ na myślenie o historii, wolności i rozwoju społeczeństw. Dziś uznawany jest za jednego z najważniejszych myślicieli w historii, a jego prace inspirują kolejne pokolenia filozofów, naukowców i liderów. W dzisiejszym filmie przedstawimy Ci sześć praktycznych lekcji, które można wyciągnąć z myśli Hegla. Prosto i przystępnie. Jeśli szukasz inspiracji, jak lepiej zrozumieć otaczający świat i siebie samego, to te nauki mogą okazać się bezcenne. Zostań z nami, aby odkryć, czego Hegel może nauczyć Cię o życiu. A jeśli ten film Ci się podoba, zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z podobnymi treściami. Prawdziwe tragedie na świecie nie są konfliktami między dobrem a złem. To konflikty między dwoma słusznymi sprawami. Hegel zauważył, że prawdziwe tragedie często nie wynikają z prostego konfliktu między dobrem a złem, ale raczej ze starcia dwóch równoprawnych racji. W swojej filozofii historycznej i etycznej Hegel argumentował, że życie jest pełne napięć między wartościami, które same w sobie mogą być pozytywne, ale gdy stają naprzeciw siebie, powodują dramatyczne konsekwencje.
Przykładem tego rodzaju konfliktu, który opisywał Hegel, jest grecka tragedia Antygona Sofoklesa. Główna bohaterka, Antygona, pragnie pochować swojego brata Polinejkesa, który zginął w bitwie, mimo że król Kreon wydał zakaz jego pochówku, ponieważ uważał go za zdrajcę. Kreon działa w imię porządku państwowego i przestrzegania prawa, natomiast Antygona kieruje się rodzinnymi obowiązkami oraz nakazami religijnymi. Obie strony mają swoje racje. Kreon chce chronić państwo przed chaosem, a Antygona broni świętych praw tradycji i rodziny. Nie ma tutaj jednoznacznie złej czy dobrej strony, co prowadzi do nieuniknionej tragedii. Hegel wyciąga z tego wniosek, że życie to nieustanne balansowanie między wartościami, które często są w konflikcie. Musimy dokonywać trudnych wyborów, wiedząc, że nie ma jednej właściwej odpowiedzi. Ten konflikt wartości może prowadzić do osobistych dramatów, dylematów moralnych i napięć społecznych, które są nieodłącznym elementem ludzkiego życia. We współczesnym świecie podobne dylematy pojawiają się na różnych płaszczyznach. Na przykładzie wycinki lasów deszczowych w Amazonii widać ten konflikt doskonale. Z jednej strony rządy krajów takich jak Brazylia argumentują, że eksploatacja zasobów naturalnych, w tym wycinka drzew i rozwój rolnictwa, są niezbędne dla wzrostu gospodarczego, redukcji ubóstwa i poprawy jakości życia. Z drugiej strony aktywiści ekologiczni oraz naukowcy zwracają uwagę, że takie działania prowadzą do niszczenia unikalnych ekosystemów. Obie strony mają swoje racje. Rozwój gospodarczy jest istotny dla dobrobytu ludzi, ale jednocześnie niszczenie przyrody prowadzi do długoterminowych, nieodwracalnych konsekwencji. Dylemat polega na tym, jak znaleźć balans między tymi dwoma wartościami – ochrona środowiska i rozwój gospodarczy, co często prowadzi do napięć i trudnych decyzji politycznych. Przykładem może być też współczesny konflikt między wolnością a bezpieczeństwem, który uwidocznił się po atakach z jedenastego września. Rządy wielu krajów, w tym Stanów Zjednoczonych, wprowadziły restrykcyjne prawa mające na celu zwiększenie bezpieczeństwa, takie jak Patriot Act, które pozwoliły na rozszerzenie nadzoru nad obywatelami. Zwolennicy argumentowali, że takie kroki są niezbędne do ochrony przed przyszłymi atakami, natomiast krytycy podkreślali, że naruszają one podstawowe prawa i wolności obywatelskie. Podobnie jak w przypadku Antygony i Kreona, obie strony mają swoje racje. Potrzeba bezpieczeństwa jest niekwestionowana, ale jednocześnie obywatele mają prawo do prywatności i swobody. Decyzje, które muszą być podjęte w takich sytuacjach, są trudne i nie ma tutaj jednego absolutnie słusznego rozwiązania. Hegel uczy nas, że tego typu dylematy są nieuniknione i że życie to nieustanne podejmowanie decyzji w obliczu konfliktu między wartościami.
Hegel powiedział kiedyś, kto pokonuje gniew, pokonuje wrogów. Ta prosta, a zarazem głęboka myśl zachęca nas do refleksji nad siłą spokoju i kontrolowania emocji, zwłaszcza gniewu. Gniew, jako jedna z najsilniejszych emocji, często sprawia, że działamy impulsywnie, bez namysłu nad konsekwencjami. Hegel słusznie zauważa, że to właśnie w takich chwilach tracimy kontrolę nad sobą, nad sytuacją i nad możliwością wyjścia z niej zwycięsko. W dzisiejszym świecie ta nauka jest niezwykle aktualna. Przykład z historii może być związany z Nelsonem Mandelą. Mandela, który spędził dwadzieścia siedem lat w więzieniu, mógł pozwolić, by gniew za niesprawiedliwość, która go spotkała, go zniszczył. Jednak to właśnie jego spokój i wewnętrzna siła pozwoliły mu wyjść na wolność, zostać przywódcą i poprowadzić naród ku pojednaniu. Gdyby pozwolił, aby gniew przejął kontrolę nad jego działaniami, historia Afryki Południowej mogłaby potoczyć się zupełnie inaczej. Podobnie w biznesie możemy wskazać na historię Satya Nadelli, C E O Microsoftu, który objął firmę w trudnym okresie, kiedy jej działania stawały się coraz mniej innowacyjne, a wewnętrzne konflikty eskalowały. Nadella, znany z opanowanego i spokojnego stylu zarządzania, nie odpowiedział na te wyzwania gniewem czy ostrymi decyzjami. Zamiast tego wprowadził kulturę empatii i współpracy, co zrewitalizowało Microsoft. Ciekawym kontrastem dla filozofii Hegla o spokoju i opanowaniu jest postać jego współczesnego, Artura Schopenhauera. Filozof ten, znany ze swojego pesymistycznego podejścia do życia, nie był osobą spokojną ani opanowaną. Jednym z najsłynniejszych incydentów z jego życia była kłótnia z sąsiadką, którą Schopenhauer oskarżył o zbyt głośne rozmawianie pod jego drzwiami. W przypływie gniewu popchnął ją tak mocno, że upadła i doznała trwałego uszczerbku na zdrowiu, stając się częściowo niepełnosprawna. To wydarzenie miało dla Schopenhauera długotrwałe konsekwencje. Przez resztę życia musiał wypłacać swojej sąsiadce rentę. Gdy kobieta zmarła, filozof zanotował na dokumentach sądowych złośliwą uwagę: obżartucha nie żyje. Incydent ten stanowi przykład, jak brak opanowania i kontrolowania gniewu może prowadzić do tragicznych i długofalowych skutków, co tylko potwierdza tezę Hegla, że kto pokonuje gniew, pokonuje wrogów. W przypadku Schopenhauera jego niezdolność do zarządzania własnymi emocjami zakończyła się osobistą porażką. Współczesne metody zarządzania emocjami, takie jak medytacja, mindfulness czy joga, pomagają nam rozwijać tę heglowską mądrość w praktyce. Gdy uczymy się panować nad gniewem, zyskujemy nie tylko spokój, ale także przewagę w trudnych sytuacjach. To właśnie spokój pozwala podejmować mądre decyzje i pokonywać życiowe wyzwania, nie dając się ponieść emocjom. Hegel przypomina nam, że prawdziwa siła nie leży w gniewie, lecz w umiejętności jego pokonania.
Warto dodać, że filozofia stoicka również kładzie nacisk na panowanie nad emocjami, dlatego polecamy naszą książkę Bądź niewzruszony. Stoicyzm, rozmyślania, która pomoże Ci rozwijać spokój i opanowanie w codziennym życiu. Z kodem Hegel piętnaście procent taniej. Sowa Minerwy wylatuje dopiero wraz z zapadającym zmierzchem. To jedno z najbardziej symbolicznych i zagadkowych powiedzeń Hegla. Sowa, będąca symbolem bogini mądrości Minerwy, w tradycji greckiej i rzymskiej reprezentuje zdolność do zrozumienia rzeczywistości w pełnym świetle mądrości. Jednak w słowach Hegla nie chodzi o samo posiadanie mądrości, ale o to, kiedy ona się pojawia. Dopiero gdy zapada zmrok, czyli kiedy wydarzenia dobiegają końca. Hegel sugeruje, że pełne zrozumienie rzeczywistości i sensu wydarzeń przychodzi dopiero po czasie, gdy możemy spojrzeć na nie z perspektywy. Gdy jesteśmy w środku działania, nie mamy pełnego obrazu. Dopiero po jego zakończeniu możemy w pełni zrozumieć, jakie miało znaczenie i jakie niesie nauki. W ten sposób Hegel przypomina, że często nie jesteśmy w stanie przewidzieć konsekwencji naszych działań w trakcie ich trwania. Kiedy patrzymy na przeszłość, zarówno w naszym życiu osobistym, jak i w historii świata, zyskujemy mądrość, która była niedostępna w momencie, gdy te wydarzenia się działy. Przykładem może być kryzys finansowy z dwa tysiące ósmego roku. Podczas trwania tego dramatycznego wydarzenia panował chaos, niepewność i lęk. Dopiero po latach eksperci byli w stanie dokładnie przeanalizować, co się stało, jakie mechanizmy zawiodły i jak można było temu zapobiec. Hegel przypomina, że mądrość i zrozumienie to procesy, które dojrzewają w czasie. Tak jak sowa Minerwy wylatuje dopiero o zmierzchu, tak my jesteśmy w stanie w pełni pojąć sens wydarzeń dopiero, gdy opadnie kurz. Współczesne życie, pełne pośpiechu i natychmiastowych reakcji, może nas często skłaniać do szybkich sądów. Jednak Hegel uczy, że warto czasem poczekać, dać sobie przestrzeń na refleksję i dopiero wtedy ocenić, co naprawdę się wydarzyło. Hegel w swoim stwierdzeniu „ten, kto chce wszystkiego, w rzeczywistości niczego nie chce i nic nie dostaje”, podkreśla ważną prawdę o ludzkich ambicjach i pragnieniach. Gdy człowiek pragnie wszystkiego, traci zdolność do określenia, co jest naprawdę istotne. Zamiast podążać za konkretnymi celami, rozprasza się, goniąc za wszystkimi możliwościami, co ostatecznie prowadzi do tego, że nie osiąga niczego.
W dzisiejszym świecie, gdzie jesteśmy bombardowani niezliczoną ilością opcji, łatwo jest zatracić się w pragnieniu zdobycia wszystkiego, sukcesu, bogactwa, uznania, tracąc przy tym prawdziwy sens. Przykład z historii biznesu to upadek firmy Enron, która miała ambicje być liderem w wielu branżach, nie ograniczając się do jednego obszaru. Zarząd firmy pragnął zdominować rynek energii, finansów i innych sektorów, co ostatecznie doprowadziło do zbyt dużej liczby ryzykownych decyzji. Firma nie skupiła się na jednej konkretnej dziedzinie, co przyczyniło się do jej spektakularnego upadku w dwa tysiące pierwszym roku. W życiu codziennym ta zasada również ma zastosowanie. Przykładem może być osoba, która nie potrafi zdecydować, którą ścieżkę kariery wybrać i skacze z jednego zawodu do drugiego, nie rozwijając się w żadnej dziedzinie. Hegel przypomina nam, że kluczem do sukcesu jest skoncentrowanie się na jednym celu, a nie gonienie za wszystkimi możliwymi pragnieniami, które ostatecznie mogą prowadzić donikąd. Hegel zauważył, że choć mamy dostęp do wiedzy historycznej, to rzadko kiedy wyciągamy z niej wnioski. Jego słynny cytat „Historia uczy, że ludzkość niczego się z niej nie nauczyła” trafnie opisuje, jak często powtarzamy te same błędy, które już wcześniej prowadziły do negatywnych skutków. Jednym z przykładów na poziomie codziennym jest to, jak często ludzie wracają do destrukcyjnych nawyków lub toksycznych relacji. Choć wiele razy doświadczyliśmy bólu, straty czy rozczarowania, potrafimy znowu wpaść w te same schematy. Weźmy sytuację osoby, która po trudnym rozstaniu decyduje się dać kolejną szansę tej samej relacji, wierząc, że tym razem będzie inaczej. Historia pokazuje, że relacja już raz się nie sprawdziła, ale nadzieja, że może następnym razem będzie lepiej, sprawia, że osoba ta ignoruje wcześniejsze doświadczenia. Podobne schematy można zaobserwować w wielu aspektach życia, na przykład w odkładaniu ważnych zadań na ostatnią chwilę, mimo że wcześniej doprowadziło to do stresu i problemów. Życie dostarcza nam wielu okazji do nauki, ale często wpadamy w pułapkę myślenia, że tym razem będzie inaczej. Zamiast uczyć się na swoich błędach, ponownie decydujemy się na te same działania, oczekując innych rezultatów. To błędne koło, które pokazuje, jak bardzo jesteśmy skłonni zapominać o lekcjach z przeszłości. Hegel przypomina nam, że historia, zarówno ta wielka, jak i nasza osobista, jest pełna cennych nauk, z których powinniśmy korzystać. Niestety często jesteśmy zbyt uparci lub zbyt zafascynowani nadzieją na zmianę, by naprawdę się z niej uczyć.
Hegel często powtarzał: mam odwagę się mylić. Jego filozofia głęboko zakorzeniona w dialektyce pokazuje, że błędy i porażki to naturalny etap w drodze do prawdy i postępu. Współczesne społeczeństwo wciąż patrzy na błędy z niechęcią, postrzegając je jako ostateczne porażki, zamiast jako część procesu nauki. Tymczasem Hegel uczy, że właśnie dzięki pomyłkom zdobywamy cenne doświadczenia, które napędzają rozwój. Jednym z doskonałych przykładów na to, że błędy mogą być krokiem do sukcesu, jest historia Jamesa Dysona, wynalazcy odkurzacza bezworkowego. Dyson, zanim stworzył swój przełomowy produkt, opracował aż pięć tysięcy sto dwadzieścia sześć prototypów, które nie działały. Każda porażka była dla niego lekcją prowadzącą do ostatecznego sukcesu. Dyson często mówił, że to właśnie błędy dały mu najwięcej wiedzy, a dzięki nim zrewolucjonizował przemysł odkurzaczy. W sporcie również widzimy tę zasadę. Michael Jordan, uznawany za jednego z najlepszych koszykarzy wszechczasów, przyznał kiedyś: nie trafiłem ponad dziewięć tysięcy rzutów w swojej karierze. Przegrałem prawie trzysta meczów. dwadzieścia sześć razy powierzono mi wykonanie rzutu, który miał przesądzić o zwycięstwie i nie trafiłem. Przegrywałem raz po raz i to właśnie dlatego osiągnąłem sukces. Jordan zrozumiał, że każde niepowodzenie było częścią drogi do mistrzostwa. Te przykłady potwierdzają, że Hegel miał rację. Tylko odważni, którzy mają odwagę się mylić, mogą osiągnąć prawdziwe sukcesy. Kluczem do postępu jest akceptacja błędów jako naturalnego etapu w dążeniu do celu, a nie jako końcowego rozliczenia. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów. Kliknij link, aby obejrzeć nasz film z najlepszymi cytatami Schopenhauera lub Arystotelesa. Dziękujemy za wsparcie i do zobaczenia w następnym filmie.